Witam wszystkich Państwa. Jestem zaszczycony, że udało mi się dołączyć do takiego zespołu historii polskiej siatkówki, z historii nie tylko siatkówki, ale wielofunkcyjnego, wielosekcyjnego klubu ze stuletnią historią. Na pewno Radom zasługuje na to, żeby wrócić szybko do Plus Ligi i to jest cel nie tylko mój, ale całego klubu. Zrobimy wszystko, żeby na czele z prezesem Zagumnym ten zespół powrócił na to miejsce, które jest właściwe dla tego klubu i żeby za rok nie pierwsza, a plusligowa siatkówka wróciła do Radomia. Także cel jest prosty: zrobić awans w tym sezonie, zrobić klub, który będzie miał wiernych kibiców na takim poziomie, jak ma do tej pory, żeby ta hala była zapełniona do ostatniego miejsca i żeby ten zespół cieszył swoją grą. Myślę, że przede wszystkim będę starał się pomagać zarówno prezesowi, jak i całemu klubowi, zarówno w budowie kwestii marketingowej, a więc pozyskiwaniu nowych sponsorów, jak również w rozmowach z zawodnikami, tymi, którzy już tu występują i tymi, którzy mogą dołączyć do zespołu. W ostatnich latach budowałem zespół Arki Chełm, a więc zespół, który robił awans z drugiej do pierwszej, z trzeciej do drugiej, z drugiej do pierwszej, a w tym roku zajął drugie miejsce w rozgrywkach pierwszoligowych, więc myślę, że mam wystarczające doświadczenie, które będzie pozwalało przekonać zawodników i sponsorów, żeby dołączyli do tego klubu, który zasługuje na to, żeby być topowym zespołem w kraju, a nie grać w pierwszej lidze.